Cześć, ja jestem Inviś i zapraszam Was do kolejnego odcineczka serii ze mną z gry Satisfactory. Jest ze mną Simiś
Cześć.
i jest ze mną Inviś. Cześć! <laughs> I dzisiaj będziemy coś robić, tylko Simi wam musi powiedzieć, bo ja się nie znam. I ogólnie to ta gra jest cupi, ale tylko na multiplayer.
<laughs> A mi nie działa, więc jest do dupy. <laughs> Tak?
Tak, a mi nie działa, więc jest do dupy.
No i dzisiaj oczywiście również nagrywam na live'iku drugiego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści siedem. Po koszulce można poznać, nie? Pamiętam, jak tam kilka lat temu jeszcze ja oglądałem youtuberów i, i miałem czas i w ogóle nie byłem taki zapracowany jak teraz. I niektórzy youtuberzy, jak nagrywali na zapas, to zmieniali koszulki po to, żeby nie było, że nagrywają cały czas tym samym chodzą i że nagrywają. Nawet jak nagrywali po kolei tego samego dnia, to zmieniali koszulki, żeby wypuszczając tam za kilka dni już nie chodzić tym samym. Czy to nie jest przesada, Inviś?
To jest pomysłowe. To jest pomysłowe.
Pomysłowe? Czy to nie jest przesada?
No, jest takie coś jak pralka, jest, też nie można mówić, że ktoś się nie zmienia ubrań czy coś.
No. Można po... Można, no, że za tydzień odcinek on znowu w tym samym, nie? Ale ja tak nie, ja tak nie zamierzam robić.
Ja bym, ja bym coś powiedziała.
<laughs> Dlatego mówię, kiedy nagrywam. Też, ale w sumie zawsze tak chciałem. I w sumie dopiero teraz wtyczki wyłączyłem, bo też o tym zapomniałem. Dlatego też macie potwierdzenie, że, że jest live. Pozdrawiam Martiego na odcinku. Chociaż było widać chyba na czacie, jak napisał nawet. No i generalnie bardzo mi się podoba, jak to wszystko tutaj leci. To rafinerie przetwarzają ropę na paliwo. Paliwo leci sobie tam, ale też tu. Za chwilę pokażemy tam te bufory. Bo tam dwa bufory na paliwo, żeby, żeby nie zabrakło. Ewentualnie, żeby był na zapas też. Gdyby coś tu się wydarzyło i by padło wszystko. Hmm. Chciałem to przepiąć wszystko. My się tym zajmiemy teraz. My się tym teraz zajmiemy. Jest sześć. Jest podpięte do tego.
Nie, znowu ty. O.
To znowu ja.
A ty nie ty.
To tu i, i to. I to tu. No i teraz w sumie dobra, można. No to jest podpięte tam.
Moonlight, moonlight. Na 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 na.
No dobra.
Dwudziesty poziom żółwika.
Brzydko przychodzi. Z tamtej strony to podepniemy.
Cieszysz się?
No bardzo.
<gasps> Tak, ty, ciebie potrzebowałam.
Ja?
Tak.
No cześć, jestem.
Leci Pokemony. Tak.
No i dobra, wszystko jest podpięte ładnie na zielono? Chyba tak. Jest supi.
Stop right there.
Jest pięknie, teraz ładnie się. Przynajmniej z tej strony. Z tej strony zasila. Te kable nie przychodzą jakoś przez maszyny, przez... Także tak jest fajnie. No i generalnie tutaj paliwo idzie sobie w tą stronę, do tamtych maszyn. A tutaj wcześniej, oprócz paliwa, jest żywica polimerowa, która łączy się z tych wszystkich pięciu maszyn. Leci sobie tutaj do kontenera. Tutaj też kontenery usunąłem i te taśmociągi troszeczkę zmodyfikowałem, bo, bo tą żywicę przerabiałem, już nie potrzeba było miejsca, tyle miejsca na nią, bo generalnie mamy pusto teraz. Jedynie na taśmociągach są i tutaj też za taśmociągiem ostatnim jest niepełny taśmociąg, bo, bo tej żywicy troszkę brakuje, ale tam mamy plastiku dużo, więc w sumie to nie jest jakiś duży problem, bo tego plastiku tutaj też nie potrzebuję dużo, bo to jest nie moja główna produkcja, tylko, tylko, tylko yy, poboczna.
Gówna.
No i później tutaj z tej żywicy polimerowej yy, lecimy sobie. To w sumie też by to można było skrócić. Nie robić tego yy, tędy, tylko, tylko od razu stąd pociągnąć tu i, i to by wtedy mniej wystawało tutaj.
O nie.
Pod odcinkami też zebrałem sobie z tych trzech, doskoczę, doskoczyłem.
Co będziesz się...
Z tych trzech roślinek zebrałem sobie mm, parę jagody. I tutaj później wraz z wodą, która idzie tym rurociągiem stamtąd, o tam jest pompa i tutaj na dole idzie sobie woda, na górze idzie sobie paliwo, stąd tam. Razem z wodą i z żywicą polimerową robi się tutaj plastik w tych trzech maszynkach. Później ten plastik tutaj się łączy za pomocą tych taśmociągów i łączników. Później tu jest taki kontener na ten plastik, który w sumie jest tak dwie trzecie pojemności, teraz nawet nie całe. No i w sumie, w sumie na razie jest taki zapas, ale nie potrzeba tego aż za dużo. Później z tego kontenera tutaj przez ten rozdzielnik idzie sobie, rozdzielacz, idzie sobie taśmociąg do dwóch konstruktorów, robią się z plastiku puste karnistry. Później te puste karnistry tutaj się łączą za pomocą łącznika, później tutaj się rozdziela, rozdzielają za pomocą rozdzielacza i idzie sobie do trzech maszyn. Idealnie te, te dwa konstruktory są do trzech tych rafinerii, bo tam robią dwa razy sześćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia i te potrzebują trzy maszyny po czterdzieści, czyli sto dwadzieścia, tyle pustych karnistrów. Dodatkowo paliwa troszkę e, zużywają. No i robi się zapakowane paliwo, co udało nam się w kolejnym, w tym poprzednim odcinku. No i tutaj są łączniki, tu się robi paliwo. No i mamy już prawie pełny kontener tego paliwa. Także fajnie. Także z tego plastiku nie potrzebuję za dużo, dlatego e, na razie niech tam zostanie nawet troszkę miejsca na tą żywicę, bo, bo się zapełni to wszystko i później to będzie wszystko się zapełniać, więc żeby tam się paliwo nie zapełniło i, i energii nie brakło, to, to jednak troszkę miejsca na tą żywicę polimerową zostawmy. W dzisiejszym odcinku myślałem, że sobie mm, ogarnę tutaj pociągi i ten peron, platformę do ładowania płynów. Aczkolwiek wcześniej się pozbądź, pozbądźmy tych rzeczy, jak pyl jagoda, jak pół staka złącza wysokiej jakości.
Ej, przepraszam bardzo.
Co?
Pele Jagoda jest najważniejszą rzeczą w całej tej grze.
No dlatego ją zostawiam tu w skrzynce, a nie wyrzucam. Organy obcych, pancerz obcego, przeczytam grubego. No nie no.
<laughs> Pancerz grubego.
<laughs> Obcego. <laughs>
<laughs>
No obeliski.
O nie.
Obeliski zostawmy. No i mamy miejsce na, na, na paliwo. Paliwo to jest najważniejsza rzecz w tej grze.
Nie.
Ewentualnie, ewentualnie beton. Weźmy sobie troszkę paliwa.
Pele Jagoda.
Chociaż tu będę jeszcze generalnie troszkę chodził. To jednak, żeby nie zapomnieć o tym, to wezmę sobie już teraz. Bo trzeba tam...
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na <laughs> niebo chcę.
Tej miedzianej blachy może mi zabraknąć, aczkolwiek e... chciałbym tu już... Bo ten pociąg sobie tak jeździ i w sumie tutaj nie ładuje się paliwem, tam się nie ładuje szybko wodami, bo jest pełny. E, odcinka osiem minut. Także zróbmy sobie tutaj ładowanie. Potrzebuję... Mm, siódemką i ósemką sobie ustawmy a, rurociągi i skrzyżowanie, po to, żeby mieć łatwiejszy dostęp do tego. Kliknąłem F jeden. Czy coś mi się zepsuło? Chyba nie. <laughs> Chyba nie. A, w sumie ten ekstraktor ropy, no to miejsce na niego. Można sobie troszkę jeszcze przesunąć, pochylić. Nie mogę. Mogę albo tak, albo tak. No niech zostanie tak. Niech zostanie tak, bo tam się akurat nie, nie nachodzi bardzo na, na, na tą szynę.
Szyny były złe.
Naruszanie, naruszanie. Tak może być. Dobra, tu na tej wysokości będzie, ewentualnie troszkę wyżej można to dać.
Siu.
Yy, ogólnie nie wiem, z jaką prędkością muszę to ustawić. A, brak zasilania, brak zasilania tu jeszcze jest, więc, więc ustawmy tak.
O dupa.
Yy, no i teraz się pompuje sto dwadzieścia. Mam tu dwa wejścia, więc mogę maksymalnie tym taśmociągiem produkować, rurociągiem transportować trzysta, więc mogę to przyspieszyć do trzystu i wlewać trzysta tu i trzysta tu. Tak samo mogę tam wyciągać z tego, wylewać dwoma. I będzie jedno do plastiku, drugie do gumy pewnie. I taki jeden taśmociąg będzie do dziesięciu rafinerii i, Na N C S, jadę Alfie. Jupi pozdrowił. Simi, byś wreszcie dodał płatność PaySafeCard w do-, na donatach? To nie ode mnie zależy, Alfie. Powiem ci szczerze, ja mam tam wszystko, co się da włączone, nawet yy... PayPala nie miałem przez dłuższy czas. Teraz już mam.
A ja miałam od razu.
Nie miałem ustawionego. Mm, teraz już mam.
Hmm.
Dobra, w sumie coś, coś takiego można. Tutaj przejść nie mogę, ale mogę się pod C prześlizgnąć. To jest też fajne. Eee, no i w sumie nie będę tego dawał wyżej. Dobra, tu już się... Właśnie, zobaczmy, czy to już się zacznie pompować. Czy potrzebuję jeszcze jakiś inny wagon do tego. Jeśli potrzebuję inny wagon, to trochę słabo, bo muszę wtedy e, postawić od nowa pociąg. Nie, całego pociągu nie, ale wagony. Przy czym ten, ten pełny załadować.
Ufu.
Pakuje się, proszę bardzo. Troszeczkę tam się już paliwa wlało. Pierwszy załadunek cysterny. Fajnie. A, nawet pokazuje ile. sto sześć, sto sześć litrów. A ile ma cała beczka? Nie wiem w sumie. Jest platforma dwa tysiące czterysta ma. Dobra. E, tam mam jeszcze jedną rafinerię, więc dorzućmy tu jeszcze. O, tu jeszcze jest słup po tym taśmociągu, który tu wcześniej biegł. Dorzućmy tutaj jeszcze drugi taśmociąg i ewentualnie zobaczmy, ile e, będzie,
Nie, nie wierzę.
z jaką prędkością się będzie tutaj e, ładowało to. Możemy to przyspieszyć, e, bo taśmociąg da radę. W każdym razie to sobie też postawmy troszkę, troszkę inaczej. Lecę na N C S Alfie i generalnie jest playlista z opisu, ostatni link. Aczkolwiek jak mam odcinki, to powiem szczerze, że mi e, lubi zatrzymać odcinek i się zapytać, e, tam wstrzymany, odtworzenie zostało wstrzymane, czy, czy chcesz oglądać dalej, nie? To jest też nowość e, na YouTubie. I żeby tak nie było, pobrałem sobie wtyczkę, aczkolwiek chyba ona nie działa.
<chuckles>
Więc trochę słabo. Tu jest słup.
No tak.
Ten słup jest podpięty? Jest podpięty, dobra. Okej, więc teraz siódemeczka. sto pięćdziesiąt dziewięć, osiem, chyba braknie tych. A, jeszcze mam R ustawione. Pionowy. To może pod ziemią już, kurczę. Nieźle. osiemnaście plus cena była. No, no.
Co? osiemnaście plus.
O. Dobra, czy to jest w ziemi? Chyba nie. Nie ma tragedii. Nie, ale ładnie leci. Dobra, pompuje się ładnie. dwadzieścia pięć dotąd. Może starczy?
Nie uwierzysz, jakiego Pokemona złapałam.
Squirtle.
Nie. Smoka.
Wow. Dobra, tutaj dajmy... To jest maksimum, tak? No dobra.
Jak se go wyhoduję, to on będzie jeszcze latać.
Tu i... I tu, proszę bardzo. To jest maksymalna wysokość. W sumie fajnie, zależy mi, żeby był wyżej. Czy to dopłynie bez problemu? Chyba tak. No, teraz już się tu zapełniło. Pod górę i teraz się ta... Też nie, nie wiem. Tu się... No w sumie to chyba brakuje minimalnie. Nie wiem, czy to dawać pompę, czy nie dawać pompy. O. Idealnie podjechał. Podjechał pociąg. A, jeszcze tam nie mam platformy zmienionej, dlatego się... Ee, dlatego się nie... Dobra, w sumie to się chwilkę jeszcze będzie przeładowywać. Cysterna, cysternę. Weźmy sobie paliwa do pełna i już tu nie będę wracał chyba. Bo tu jest póki to wszystko zrobione, jeszcze tam trzeba odbiór ustawić. Mm, dobra, sto, sto, dobra. Szybko, szybko. Szybko. O. sześćset dziewiętnaście. A tu jest ile? Jakoś tak dziwnie. Ale dobra. Eee, dobra. Także mamy paliwa dużo. Dosłownie sześćset. sześć staków nawet widzę w lewym dolnym rogu. No i spoczko. Teraz trzeba jeszcze zmienić platformę tam do odbioru. No i będziemy kombinować już, żeby to transportować na górę. Trzeba będzie sporo pomp, pomp pewnie. Przecież zobaczymy, bo generalnie cztery fundamenty to są chyba. cztery albo pięć fundamentów to jest dwadzieścia metrów. Czyli tyle, ile powinno teoretycznie to pompować, ale zobaczymy jeszcze jak to. Trururu. Nie no, Alfie, scena osiemnaście plus nie było na muzyce N C S, myślę. Andrzeju! Andrzeju, ja znowu przejedzie pociąg.
Znowu ci ćma przyleciała?
Nie. Ej, Andrzej. Nie podrzuci do góry? <laughs> Śmiesznie. Muszę wymienić ten peron.
Stoi psiółka na stacji, na drugim peronie.
Tutaj szybko wodów jest pełno.
No i tu generalnie były były takie e, przenośniki. Aczkolwiek, a nie mam miejsca na to nawet. No dobra, polećmy sobie zostawić to paliwo tam. Kurde, jaka mgła. Ja tu sobie hiper, hipertube muszę wbudować.
A tam nie świeci.
Szkoda. No to jest właśnie nowość zrobiona, nie? To jest właśnie nowość. I to jest wkurzające, nie? Ale właśnie live'ów to nie, nie, nie zatrzymuje, nie? Nawet tych dwadzieścia cztery na siedem, dlatego teraz N C S dwadzieścia cztery na siedem leci. I to jest w sumie takie bezproblem, bezproblemowe. Ale jak puszczałem muzykę o tej pory, to, to w ten sposób już to nie działa. Teraz nie działa. Szkoda. Dobra, myślę, że tyle może zostać. Wezmę sobie też te miedziane, żeby mi i wziął, żeby mi starczyło. Póki co mamy jeszcze mały pojemnik, to by się przydało też zrobić duży. No ale to kiedy indziej. Być może tu post- Być może tu postawię też taki kontener i w tą stronę zrobię tu łączniki.
Co kiedy indziej? Co?
A, i tu już będzie duży wtedy kontener. A teraz jeszcze starczy taki. Weźmy sobie do pełna. Mm. Tego trzeba jeszcze w środku. Tak samo pompy. Do pompy trzeba wzmocnione belki. Też sobie do pełna można wziąć. Pełna można wziąć. Ja mam tu. Trochę betonu. Dobra. Także powiem szczerze, że kiedyś szybkimi sposobami przenoszenia była taka wyskocznia. E, były takie wyrzutnie. Aczkolwiek teraz to mniej już wywala powietrze, więc powiem szczerze, że to muszę hipertuby sobie zrobić po prostu. Są też takie tutaj e, na ścianę uchwyty, więc też to troszkę za smutne N C S-y, Alfie.
Weź z Harry'ego Pottera N C S-a.
No to mam. A skąd wiesz, że tak jest?
No bo puszczałam kiedyś.
Cześć kiedyś? Ja też to mam w playliście, tylko zaraz na początku. A tu już jest dwadzieścia dziewięć na sto trzydzieści pięć. Także w sumie tego live'a można było dać na koniec. Bo i tak on jest dwadzieścia cztery na siedem, więc nic tam nie będzie.
Mam Best of dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt Club Dance Remix. Tylko nie wiem, czy to jest N C S, bo nie ma takiego dopisku, więc ja to sobie może... A, moment. O, patrz jak przyjechał. Ja jeszcze nie zmieniłem tej platformy. A ile jest tutaj? tysiąc czterysta.
Przepraszam, czy ty nie dajesz może przypadkiem skamieliny?
No.
<laughs>
Tak, a co?
Skamieliny. Ta, ta, ta.
Dobra, dajmy to na sam dół.
Uuu. To będzie ten ziomuś.
To nie wiem, czy jest... jest... Wezmę sobie to do innej playlisty.
Jest.
Stąd sobie usunę. I kliknę tu. I Harry'ego Pottera mam jakoś na początku.
Tak. Ktoś mnie zaprosił do znajomych na Discordzie.
O. Harry'ego Pottera to jest D J A G chyba. Robi. Mario, Piraci z Karaibów.
Ja mam nawet zapisaną jakąś listę z N C S-ów i tam jest ponad ponad siedemset chyba.
Przepraszam, jak wiadomo, live'a wypieprzyło na YouTubie.
Mhm. Witcherów. A coś, no wszędzie wywaliło.
Do widzenia.
<laughs>
Przyszedł się zapytać, nie?
Jakieś chwilowe problemy.
Zaraz, bo ja tu muszę do Pokedexu zajrzeć.
Z Witchera trzy teraz leci. No coś, coś tam się stało złego na chwilkę. Ale się ogarnie. Się ogarnie. Ale dzięki, Alfie, dzięki. Jakoś sygnał się pogorszyło. Cześć Karolek, witam. Jeśli mnie słychać. Yy, a i to na odcinku wszystko. <laughs> Ale ja sobie nagrywam sobie osobno, więc, więc na odcinku tego nie będzie widać. Yy, dobra. Teraz muszę ten peron towarowy zamienić na... Nie ten. Ten. Ten pusty muszę zamienić na... na inny peron. Płynami. Tu jest stacja, tu jest peron i peron. Czyli ten środkowy. A i w sumie nie mam też miejsca na to wszystko. Parę rzeczy, więc wywalmy sobie na razie tutaj a, troszkę rur.
Teraz zbierzmy to wszystko. No i betonu trochę. W sumie jeszcze można tego paliwa. Co nie potrzebujemy aż tyle tego paliwa. Tutaj noszę ze sobą. Fajnie mieć jednak troszkę wolnego miejsca, tym bardziej jak się coś tutaj jeszcze buduje. O, przemysłowy bufor płynów. Czyli taki większy. czterysta to dwa tysiące czterysta. On się przyda na górze. Bo z przetwórstwa plastiku będę miał jakieś takie... Yy, jakiś taki odpad. Także on się przyda fajnie. Yy, szukam w transporcie platforma do ładowania płynów. Dokładnie coś takiego. Tylko teraz jak to się dobudowuje? O, coś takiego. Z wyjściem w tą stronę potrzebuję.
Kurczę.
Dokładnie. No i mamy. W sumie ładowanie wygląda tak samo. Różni się tutaj jedynie. Tutaj jest kropelka, a tu jest, tu jest taki kwadracik, że, że, że towar. A to jest stacja. No i mamy platformę dwa tysiące czterysta metrów sześciennych. Czyli w sumie tamten bufor jest takiej samej wielkości. To dużo, to dużo. A póki co jest puste. Czy pociąg zaczął jechać? Zaczął jechać. Bo on jak tutaj nie miał możliwości przejechania, to chyba się zatrzymał tam. I nie jechał, jak nie miał pełnej trasy. Dobra, teraz zbierzmy sobie to, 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 to. Wszystko? trzysta paliwa, trochę miedzi i wszystko. Jeszcze mamy miedź, niestety. Teraz nie mam jeszcze... Ja na to miejsca nie mieć. A wywalmy sobie na razie tutaj zapakowane paliwo. Jak coś będę tu miał. Weźmy to na aluminium. No i tak. O, podjął pociąg chyba właśnie. Się przeładował, dobrze mówię? On się przeładował, czy on się nie przeładował? Czemu się nie... A, bo tu mamy... Rozładuj. O, teraz będzie działał. To nawet dobrze, że zwróciłem uwagę na to. Tam jest załaduj, tu jest rozładuj. Dobra. Teraz wskoczmy sobie wyżej. Odcinka dwadzieścia trzy minuty. Za chwilkę będziemy kończyć generalnie. Teraz spróbuję też ten rozładunek zrobić. No i już ten plastik tutaj w środku się już zajmiemy w następnym odcinku. A tutaj jest jeszcze stara e, ściana. Pionowa ściana taśmociąg. Teraz takich nie ma. Mm, teraz są ogólnie takie ściany. O, jeszcze hipertuby tutaj, proszę bardzo. Teraz są ogólnie ściany, mm, które można postawić, znaczy uchwyty na ścianę, które można postawić gdziekolwiek i z, z którejś strony się chce. E, aczkolwiek trzeba najpierw kupić, więc to też jest e, Tego rodzaju może trudność. No ale nie dla mnie.
No, no.
Dobra, ja muszę sobie generalnie kupić jeszcze uchwyty na wszystko i takie na, na
Na kubek.
ściany z otworem i tak dalej. Kubek też można mieć. Mm, tak, tego orzeszka. Ja sobie z orzeszkiem sobie chodzę, bo co prawda mam ich teraz mało, bo dużo dałem Inviiccie. Już mówiłem, że ona je masakrycznie dużo tych orzeszków. A, no ale no, no, no nieprawda.
Nieprawda.
To sobie rozwalmy i aluminium też sporo. dwieście sześćdziesiąt. Także ja będę potrzebował uchwyty do, do rur, mm, które mogę sobie kupić w sklepie, które muszę najpierw postawić i odblokować chyba też. Chociaż nie wiem, czy ja go odblokowałem, czy nie. A, nie pamiętam. Specjalnych mam. Niszczarkę i sklep. A, także to już w następnym odcinku. Tymczasem dziś będziemy kończyć. dwadzieścia pięć minut. Także dziękuję bardzo serdecznie za obecność. Chyba że ty chcesz Inwiś.
Co? Co chcę?
No, zakończyć odcinek.
E, tak. To byłam sobie ja, był sobie Simiś i w ogóle to gram w Pokemony i mam takiego fajnego żółwika i mam takiego liska i mam takie nie wiadomo coś, ale jest bardzo słodziutkie i w ogóle i Simiś też jest bardzo słodziutki i wszystko. I cześć.
Cześć. Dziękujemy za obecność. Jeśli się podobało, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. I subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Bo ze mną Inwiś.
Ja.
Także dziękujemy. Do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.